Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj będę zwiedzał Yalahar, jak widzicie. Patrzcie, a o co tu chodzi? Jestem w podziemiach i tu takie bramki są i nie mogę przez nie przejść, a tam boss się taki respi. I bym chciał na tym bosiku posiedzieć, ale nie wiem, jak do niego w ogóle wejść można, czy w ogóle można. Bo tamte bramki może są na paka, no nie wiem. Ciężko powiedzieć, ale tak właśnie moje odkrycie pierwsze. I bardzo mnie to zastanawia, do czego to służy, bo tam fajny jakiś bosik jest. Ciekawe, jakie on hiciory wali, nie zdążyłem jeszcze sprawdzić. No ale na pewno ma pociśnięcie trochę. No a teraz tu mutated human, no i idziemy na konkretne miejscóweczki zwiedzać. Najwyższy czas. O nie, to nie tu. Ej, a tam z lewej też jakiś ten boss był. No, dużo tych bossów jest, ale jak do nich dostać się, tu też jest, ej. Tyle bossów, ale nie wiadomo, jak się do nich dostać. Te bokriderki to słabe, ale tak myślałem, jakbym z diamantarowami na nie się udał, to mógłbym ładnie expić, bo w tym miejscu jest ich dużo, tam nawet dalej, wyżej. No i teraz schodzimy niżej, do pierwszej dziury. Trzeba sprawdzić, co tu jest. Jak na razie mamy bokriderki. O, i Nightmare nawet już jest. O! No, teraz trochę ciężej mam, bo nie mam już tych zaklęć na pak, żeby sobie bić Divine Cathedral. Ale no to mogę... O, Destroyer i Nightmare. O kurde. Nie no, jaka solóweczka konkretna. Ale hiciorki jeszcze ładne wchodzą. O, dwa Destroyery. Tutaj to już naprawdę konkrety. I Strong Health Potion w ruch idzie. A co tam? Ale pięknie, patrzcie. Na momencie poszedł, aż się zdziwiłem. Ej, a co tam wejść nie można? Na łóżku tam chciałem pospać. Pisało, że muszę mieć paka, żeby na tym łóżku pospać. I ciekawe, czy bym tam mógł spać na łóżku. No i tu już porozwalałem. No ale wiadomo, trzeba iść dalej sobie pozwiedzać. No jak to tylko jedna dziura? Zamierzam zwiedzić tu wszystkie dziury. Wreszcie ogarnąć, co tu jest i teraz już nie będę się zawracał. Bo to czasem się zawracałem, jak nie wiedziałem, co jest, a teraz koniec, zwiedzam do zera i koniec. O, tu Nightmare dość szybko został rozwalony. No ale z mocnych strzałek walę, to co się dziwić, on teraz już szans nie ma ze mną. Moment i schodzi. O, to już plagę szmat. To już tutaj trzeba uważać na te plagłe szmaty. Bo one to... Jak by trzy były, to musiałbym uważać. No jak jeden, to tam... O kurde, nie, no demon tu jest. Ale teraz to będzie solóweczka wywalista. Tylko coś długo tego demona bije, no powinienem mocniej z tych strzałeczek bić, a to jakoś lipa. Niby go jakoś rozwaliłem, ale bardzo długo bije jeszcze demony. A widziałem nieraz, jak Knight bije tym Exori Exori Grand, on chwilę rozwala demona. Tam na parę shotów, a ja muszę się walić z nimi godzinami. No ale może trochę za niski level mam, nie wiem.
No i to już ta dziura też jest ogarnięta. Idziemy teraz do następnej. Tu bokrajderki są na razie. Na razie słabo, bo tylko bokrajderki. Nikt niżej, o, nikt mare i trzy bokrajdery. O, to już trochę tak. Już dla jakiegoś 80 to musiałby uważać ostro, bo na kombo. O, a tu też nikt mare. O, dwa nikt mare na razie są, to też bez jakiejś tam rewelacji. A tutaj nikt mare jest. Dobra, lepiej rozwalę, nie będę szedł na górę, może jakiś bosik się... Ej! Jaka ściema. Ta dziura jest ogólnie najsłabsza ze wszystkich. Nic tu nawet ciekawego nie ma. No. A nie wszystkie zawsze zwiedzałem, ale teraz chcę zwiedzić wszystkie. Ale mnie obtoczyli. Dobra, o, tu już nikt mare. O, tych to nie lubię, tych slime'ów. Śmiercionośny slime. Tych to nie... O! Tutaj to już ostro, ale plagłyszmity długo się bije, bo one... Nie dość, że słabo je trafiam, to jeszcze no dodatek ma na maksa HP. No i weź takiego rozwalo. Godzinami go bić muszę ze swoich tych magii, tak przyspieszone mam. To ogólnie go się tak bije, że naprawdę można się znudzić. Dobra, teraz tutaj. Tu chyba kiedyś trzy były, ale nie jestem pewien, bo tu jeszcze nigdy nie zwiedziłem tak do końca, bo zawsze się bałem, bo one były. No ale sprawdzimy. Ogólnie to słaby tutaj jest expik. Taki, nie, ogólnie nie polecam. Na tych plagłysz mi tak to słabo się expi. O, teraz wokoło biegam. Aż mi się w oczach mieni normalnie, tak się napędziłem wokoło. Chciałem sprawdzić, jak uciekam, jak go się tutaj rozwala. Ej! Zobaczymy, może jakieś książki ciekawe są, czy coś. Nic nie ma. Ej! Bez rewelacji. Ogólnie to słabiutko. Ta dziura taka, zawsze bałem się jej, a tam tylko dwa plagłeszmity. A może trzy były nieraz, tylko teraz się jeden nie zrespił, nie wiem. Na razie to bez rewelacji tu, no. Ale ja widziałem, że na Yalahar to nawet 700 levele expią. Na Grim Reaperach. Dlatego wiecie, ktoś pisał, że Yalahar zapomniane jest. To nieprawda, Yalahar nie jest zapomniane, bo dużo nawet wysokich leveli sobie expi. I to na faku. Aż dziwne. No i ogólnie na razie paka nie aktywuję, na faku mi się spodobało i sobie gram, a ostatnio to tak nie mam czasu grać, bo coś innego tam robię, mam jeszcze inne zajęcia, no i tak nie ma czasu za bardzo na grę.
Chyba że będzie deszcz padał, to będzie więcej czasu. O, tu mamy plagłę Szmicika. Znowu nawalamy go. No, marne hity mu walę, niedobrze, niedobrze. Coś mi się auricik zepsuł, muszę jakiś mu lepszy EQ kupić. Jak wbiję 180, to lepszy hełm będę miał wtedy. Dark Whisper on się nazywał, właśnie już nie pamiętam. Jakoś tak chyba, to chyba o to mi chodzi, no, taki hełm. To już będzie wtedy wzmocniony taki, no, coś lepszego. Ale muszę ten 180 pierw wbić, a z moim tempem to ja nie wiem, kiedy ja go wbiję. Mam bardzo szybkie tempo, no bo na faku wolno się expi, tak prawdę mówiąc. Te miejscóweczki takie są, że nie podekspisz tak szybko. Na faku to ja mówię, no dużo szybciej jakoś szło. O, teraz idziemy sobie tu pozwiedzać tereny. Ej, tu też na górze nie można wejść. A czemu? Ciekawe, jak te bramki można odblokować. Na pewno jakiegoś kłeściorka się przechodzi. Wow, tu braindeady są. Ole sodziano. Ja dziękuję. Nawet tu mamy braindeady, a na dole? Nightmare. A, Nightmare na razie, no ale jak Nightmare słabo. Myślałem, że braindeady będą dalej, a może i boss jakiś braindeadów, a tu nie. Ej, już spokój. Ale się wysilili. Mało to dziurkę zrobili. A tutaj? O! Ziomeczek tu nie wiem, po co on na nich siedział. Wstydziłby się. Chyba robi bestiarę sobie na nich. Ale jaja, taki ziom jeszcze tu expi. Taki level wysoki. Dobra, to wracamy. Kończę odcineczek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jak się nie podobał, napiszcie chociaż czemu. No i jak możecie, to kopsnijcie subika, bym był bardzo zadowolony. Motywujące to jest. No dobra, to trzymajcie się, miłego dnia, cześć!